Pierwszy taki bieg, że cały czas tak ostro pod górę. Bo lubię górskie bieganie, ale tak, że chociaż było połowę biegania, połowę chodzenia. A tu prawie całą trasę szedłem. Troszkę biegania tylko było.
Dawaj, dawaj, ręce, sto metrów panowie i przełamanie.
Dystans dwa tysiące osiemset metrów i siedemset dwadzieścia metrów przewyższeń, czyli U B S Grapa Vertical, zawody Pucharu Polski Skyrunning. To morderczy górski bieg na Skrzyczne zorganizowany dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku przez Ultra Beskid Sport.
Trasa trudna, znana mi jest dość dobrze. Podbieg straszny, duże nachylenie stoku, ale fajne warunki do biegania.
O biegu rozmawialiśmy z Jakubem Karczem z Ultra Beskid Sport.
No jest to pierwszy bieg w formule Vertical zorganizowany w Polsce. E, Formuła Vertical to jest taka e, bardzo mocny bieg na krótkim dystansie z dużym przewyższeniem. No tutaj mieliśmy trasę dwa i osiem kilometra i prawie siedemset metrów przewyższenia między najniższym i najwyższym punktem. No czołówka zawodników pokonała tą trasę naprawdę bardzo sprawnie, bo pokonanie tego przewyższenia zajęło im około dwudziestu pięciu minut. No dla przeciętnego turysty czy, czy zawodnika no jest to niewyobrażalny wyczyn.
Najszybszy tego dnia był Piotr Koń, który przebiegł trasę w dwadzieścia pięć minut i czterdzieści sześć sekund. Kolejni zawodnicy to Kamil Byrtek i Piotr Biernawski, z którym rozmawialiśmy po biegu.
dwadzieścia sześć dwadzieścia trzy dokładnie, wyniki sprawdziłem, więc dwadzieścia sześć dwadzieścia trzy jest czas.
Pan?
Ja minutę gorzej.
Super trudny bieg, jedyny w swoim rodzaju. No i miejsce robi swoje jednak. Człowiek po dobrym biegu jest zawsze trochę optymistyczniej nastawiony bardziej do wszystkiego niż normalnie.
Jedenasty czas tego dnia miała pierwsza kobieta, Dominika Wiśniewska-Ulfik. Czas dwadzieścia dziewięć minut osiemnaście sekund.
No trasa ciężka, nie da się ukryć, no trudno, trudno, w, krótki dystans, ale duże przewyższenie, także dosyć ciężko.
Czy można by to nazwać biegiem?
No jak najbardziej, chociaż no, było, było sporo odcinków, no, na których, po których po prostu się szło, ale, ale generalnie jest to jak najbardziej bieg.
Bieg na Skrzyczne nie był biegiem ze startu wspólnego. Zawodnicy startowali co piętnaście sekund.
Chcieliśmy też troszkę właśnie dodać takiego dreszczyku emocji dla, dla równo, zarówno dla oglądających kibiców, jak i dla samych zawodników, bo to jednak no, no działa dość dopingująco, jak widzi się plecy zawodnika, który ucieka i w świadomości jest to, że trzeba go dogonić, żeby jednak to oczko w klasyfikacji wyżej przeskoczyć. Także myślę, że to taki start interwałowy jest bardzo fajny.
Więc tak naprawdę przy, przy tej stromiźnie, która tu była, realnie to są różnice dziesięć metrów odstęp, nawet mniej. To, to, to jest tak naprawdę wszyscy siebie widzą i do przodu, i do tyłu.
To jest fantastyczna sprawa, bo można połączyć dwie rzeczy. Jedną rzecz to możliwość rywalizacji oczywiście z samym sobą przede wszystkim, bo jest bardzo wysokie, duże przewyższenie. No i trzeba niestety mieć do, bardzo mocną psychikę, żeby to wytrzymać. No i oczywiście rywalizację z kolegami. A druga rzecz fantastyczna to wspaniałe widoki. To fenomenalne miejsce, jedno z najpiękniejszych miejsc w Beskidach, magiczne, Skrzyczne. I samo pokonanie tej góry to już sprawia olbrzymią satysfakcję.
Ale to taki pasuje akurat, taki wydolnościowo-wytrzymałościowe. To było super przetarcie.
Tylko teraz się trzeba dobrze zregenerować, żeby mięśnie się nie spaliły.
Drewniane medale?
Tak, drewniane medale, piękne. U S B Grapa Vertical. Piękne, prawda?
Chciałem jeszcze zaprosić wszystkich serdecznie na, na pierwsze mistrzostwa Bielska Białej w biegach górskich, które organizujemy wspólnie z Bielsko-Bialskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Będzie to dwudziestego siódmego czerwca, będą rozgrywane dwa biegi, krótszy na dystansie czterech kilometrów na Szyndzielnię oraz dłuższy na dystansie półmaratonu dwadzieścia jeden kilometrów, poprowadzony górskimi szczytami rejony Błatniej, Szyndzielni. Oprócz tego przewidujemy również Panele, takie krótkie wykłady na temat treningu, regeneracji, diety dla zawodników i nie tylko. A do tego wszystkiego będą nam przygrywały różne zespoły mu- muzyczne, które zaprosiliśmy na, na to wydarzenie.